Pewnego słonecznego dnia udałem się na eksplorację opuszczonego domu. Tajemnicza aura tego miejsca wzbudzała we mnie pytanie, co tam znajdę? Dodatkowo niezwykle intrygujący był fakt, że gospodarstwo wydawało się być zapomniane przez świat i jakby czekało na odkrycie. I to, co było w środku, przerosło moje najśmielsze oczekiwania.
To nie jest pustostan. O kurde, ile tutaj tego zostało. Normalnie torebki ryżu, sól, kasza jęczmienna. Więcej jedzenia też nie ma poczętego. No, powiem wam, że jest klimat. Taka farba już odłazi, ale jest jeszcze to względnie w dobrym stanie. Zastanawiam trochę, czy to na pewno było mieszkalne, bo tu od razu na wstępie mamy jakiś zmywak, trochę tak to nazwijmy. I oczywiście pajęczynę, które już chodzę, ale zobaczcie, jakaś torba stara. Ale nie wiem, czy ona jest do otwarcia. To jest pusta, nie ma nic w tym. O kurde. Nie da się wejść. Czyli ten zamek jest względnie nowy. No tak, tutaj coś trzyma, nie nic na dole. Są jeszcze nawet, może za dużo powiedziane, że bezpieczniki pozostałości, bo wszystko jest już powycinane. Ej, kurde, to nie jest pustostan. Ja myślałem, że to może być pustostan, chciałem to bardziej sprawdzić. A tu jest normalnie pełnoprawne opuszczone miejsce. Bo mamy jaki wielki boiler. Patrzcie, nie rozkradziony, nie wycięty w ogóle. To jakaś elektronika jeszcze, zobaczcie, nie taka bardzo stara. Jakby od tych bezpieczników mam nadzieję, wrażenie, że to nowsze jest. Jeszcze jakieś maszynki do golenia. To mydło to chyba już wszystkie plagi bakterii poznało, jakie da się poznać. Wyjątkowo jak na, słuchajcie, jak na stryk to wyjątkowo posprzątane. Ale przedmiotów i tak trochę mamy, bo mamy jakieś skrzynie takie, nie wiem, na bagaże, lecz puste całkowicie. Baniaki nie są puste, patrzcie. Nie da się tego uchwycić za bardzo, ale jest tu woda. Chyba woda, bo to nie jest jakoś przejrzysta ciecz. O Jezu, jakie pajęczyny. Jeszcze taki stary lampion, patrzcie. Ale to ma klimat. To ile tutaj jest przedmiotów. W ogóle sam stan jest raczej spoko tej podłogi, nie jest jakaś popękana. I raczej nie powinniśmy się zawalić. Jeszcze patrzcie, te stare bańki do robienia na plecach. Tu też kolejna chyba zniszczona bardziej lampa. Ta, jeszcze takim szkiełkiem, żeby to bardziej w konkretnym kierunku światło odbijać. Jakaś blacha. Co to jest? A to nie jest od Prodige'a? Prodige'a? Prodige'a, Jezu, nigdy nie pamiętam, jak to się mówi. Chyba tak, patrzcie, tu był wejście na kabel. Tam jeszcze, patrzcie, jakaś jest skrzynka.
Ale pusty, bo tutaj są jakieś papiery. Tam jakiś... Jak do tego podejść, bo trochę pajęczyny tutaj się respią. Coś mi to zaintrygowało. Miernik, ale elektroniczny. Tylko nie wiem do czego to. Jak ktoś z was wie, to się podzielcie, bo ja z elektroniką za dużo wspólnego nie mam. To w ogóle już jest strop murowany i pajęczyny. No, trzeba chodzić w ten sposób. I skrzynia kolejna, czy tam bardziej walizka, ale chyba też pusta. Z tego co już po wadze poczułem tak. Stara piła do drewna. Jak zardzewiała. Ale co to jest? Emalia do skór. Daty jakiejś ważności tu nie widzę zbytnio. Tutaj jakieś było bardziej gospodarcze. A zwierzęta zdecydowanie. Bo jeszcze mamy garnki, pasze. A tu mieszkalne? Obok mieli zwierzęta, a tu pyk salon. Tylko że mocno zrujnowany, w gorszym stanie niż to powiedzmy wejściowe pomieszczenia i strych. Ale teraz jest zagadka. Słuchajcie, taka powiedzmy trochę finałowa zagadka, finałowe miejsce, o ile tam się wejdzie, czyli do tych wejściowych drzwiach. Zakneblowane, jedne drzwi zamknięte? Może z zewnątrz się da wejść. Oczywiście, że się da wejść. O kurde, ale jaja, jest tego o wiele więcej. Kuchnia, salon, wszystko. I zostały rzeczy. Tego się nie spodziewałem. Oż ty w dupę. Jestem w szoku. Bo zobaczcie, ile tutaj tego zostało. Szelepne robactwo. I stare jakieś niespecyficzne. Żyrandol strasznie. Tu jeszcze mamy w ogóle jedzenie. Sól spożywcza została całkowicie. Ryż. Normalnie torebki ryżu. Zobaczmy, czy daty mamy, do kiedy to ważne. 2013. Od 12 lat stoi opuszczony, a tu jeszcze więcej. Pająków oczywiście, ale sól, kasza jęczmienna. Coż ty w dupę, to nie myślałem, że to aż tak dobre będzie miejsce. Szczególnie wiecie, jak tam byliśmy z boku, wchodziliśmy, wszystko badaliśmy, to wydawało się, że najlepsze za nami. A to nie było najlepsze. Strzykawki, jakieś pularyl? Nie wiem, co to jest, ale dzięki ChatGPT, że istniejesz i zostało tutaj nam właśnie napisane, co to jest. Patrzcie, jaka latarka stara. Taka bardziej powiedzmy lidlowska, ale myślę, żeby zaświeciła, jakby baterię włożyć odpowiednio, bo żarówka normalnie jeszcze jest. Tu z kolei mamy chyba jakąś, nie wiem, czy mąkę w tym, czy kaszę manną, coś tego typu. Tutaj chyba jakaś jest kasza, nie wiem, czy gryczana, czy co. O kurde, jeszcze taka stara perelowska latarka, patrzcie. Bez baterii, ale jaki to ma vibe. Nadaje taki perelowski klimat takiemu miejscu, już nie mówiąc po tym dywanie.
Nie wiem, czy to bezdomni nie mieszkali przez jakiś czas. Chyba kuchenka, ale jakaś starsza, bo tam był piekarnik. Albo było to wielorodzinne, albo raczej na pewno to bezdomni byli, patrząc po tym. A to dość dziwna lokalizacja, bo daleko od jakiegoś większego miasta. 2011, patrzcie. Więc to jest bardzo długo opuszczone i zaskakujące, że w tak dobrym stanie bez żadnych graffiti. Mleko. O Boże, to jeszcze ma zawartość, to jest nienapoczęte. Ej! Tu na bank był bezdomny. Patrzcie na zakrętkę. Widzicie? Unijne te zakrętki. I sama data ważności. 2022 rok. Więc na bank tutaj musiał być jakiś bezdomny. Samo miejsce stawiam, że musi być mniej więcej opuszczone od tego 11 albo 13, czyli co najmniej 10 lat. A to zadomowił się tu bezdomny, bo tutaj mamy jeszcze inne jedzenie i napoczęte też, jakiś serek. 2022, czyli ze 3 lata temu około, tutaj bezdomny sobie urzędował. Tu więcej jedzenia też nie napoczętego. O Boże, co tu się stało z tym? Jeszcze taki czajniczek elektryczny, stary, zniszczony, w cholerę zardzewiały, jak się tylko da, z pająkami. Gratis, ale mamy jeszcze ubrania i to dużo tych ubrań. To głównie nie wiem, czy kobiece, bo ta kurtka, widzicie, jest trochę wielka jak na kobietę. Ej, nie wiem, co to jest. To jest ogólnie odkręcone. Tu jest coś czarnego. Nie wiem, czy chcę wiedzieć, bo to nie jest woda na bank.
Nie dotykaj.
No, dlatego...
Nie zbliżaj się.
Ej, jakaś książka stara. Tak zniszczona ta okładka, że nie mogę tego rozczytać w zasadzie. W nagrodę za dobrą naukę w roku 1952-53. Komisja Łączności Miasta ze wsią jakąś tam. Ale stare znalezisko. Zabawka na pilota? Co? Jakby to działało? Czy działało? Pewnie by baterię włożył. O ile tam mechanizm nie zardzewiał. Nie, nie, to nie będzie działać, ale <laughs> jakby to odpalić tu. <laughs> Ale byłyby jaja. A tu patrzcie, jakieś gazety. Włożył lufę do ust, ale ręka mu zadrżała. Zaledwie dzień po próbie samobójczego zamachu prokurator pułkownik Mikołaj Przybył ujawnił, dlaczego zdecydował się na ten desperacki krok. 2012 rok. Tutaj jeszcze mamy kuchnię, dalszą część. Jakieś buty męskie, może bezdomnego. Zdecydowanie tu bezdomny mieszkał. Tu miał swoją, powiedzmy to, bazę. Ale tu jest też jeszcze bardzo dużo przedmiotów, ale większy bałagan. No sami zobaczcie, mamy łóżka, mamy jakieś materace, mnóstwo alkoholu, butelek po alkoholu. To jest tu na tyle, słuchajcie, teraz dużo przedmiotów, że ciężko tutaj chodzić. Tam jakiś sok z banana, no mnóstwo alkoholu, jaki fajny zegar stary, patrzcie, tak nawala tym dyndzem metalowym, czy jak to tam nazwać. A ciekawe, bo zazwyczaj mi się zdarzało tak, że te zegary się zatrzymywały na godzinie trzeciej i akurat byłem nieraz w opuszczonym domu, gdzie była godzina trzecia w nocy.
I to tyle. Wiecie, godzina duchów o to chodzi. A ta szafa... A, przyciśnięta, ale kurde, przez ten piekarnik. Ciuchy, koszule męskie głównie, chyba. Nie jestem pewny, ale to generalnie patrzę, są takie buty wielkie, jakie buciory męskie. Buciory 45. Stawiam, że to raczej jakiegoś mężczyzny, który tu mieszkał, nie bezdomnego. I jakieś listy? Zdecydowanie. Pocztówki świąteczne, ale to nie jest wypełnione. To wszystko są koperty puste. To wiecie co? Ciężko będzie chodzić po tym materacu. A chyba tylko mamy pozostałości spożywcze, jakieś oleje, naczynia, jeszcze farelka taka elektryczna. O kurna. Coś tu jest. Myślałem, że będzie pusta. Jakieś... Nie wiem, po co tu papier włożył. Nie wygląda to apetycznie. Jakieś soki pomarańczowe. Coś jest w zamrażarce. Ale nie wiem, czy chcę wiedzieć, co to jest. Coś tam sobie zwiędło. Dobra, słuchajcie, w tym miejscu kończymy tę mega klimatyczną podróż po domie, którym się w ogóle nie spodziewałem, że będzie tak kozackim miejscem, bo bardziej spodziewałem, wiecie, że to będzie pustostan. Więc mam nadzieję, że wam się również podobało, więc zostawcie wtedy łapkę w górę i suba i widzimy się gdzieś tutaj w poprzednim odcinku. Do zobaczenia tam. Siema.